Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Jutro nowy rok. Z tej okazji chciałam Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze może spotkać Was w przyszłym roku. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. Życzę Wam wiele radości, wiele uśmiechu, spełnienia wszelkich marzeń, jakie sobie zaplanujecie, żeby wszystko, co chcecie osiągnąć w przyszłym roku, się spełniło. Życzę Wam dużo miłości, życzę Wam dużo spokoju. No i dla nas, ogrodników, życzę również, aby przyszły rok był z lepszą pogodą, żeby wiosna była ciepła, a lato piękne, słoneczne, żeby wszystkie nasze uprawy się udały. Cóż można jeszcze więcej życzyć? Życzę Wam, żebyśmy się za rok spotkali wszyscy w tym samym miejscu na moim kanale, żeby wszyscy mogli powiedzieć, że ten rok, który minął, był udany, był szczęśliwy i żeby wszyscy z nową nadzieją, z nowymi planami wchodzili w następny rok. Życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej i mam prośbę, jeżeli nie musicie, nie używajcie fajerwerków. Naprawdę można się również bawić dobrze i bez wystrzałów fajerwerków. Miejcie na uwadze, miejcie na względzie zwierzęta, nasze zarówno domowe, pieski i kotki, jak i zwierzęta, a szczególnie zwierzęta, które żyją na zewnątrz, czyli ptaki, zwierzęta, które żyją w lasach, tak jak u nas jest las zaraz obok, więc te sarenki, dziki, kuny, lisy, to wszystko będzie bardzo, bardzo zdenerwowane, będą bardzo, bardzo się bały. Więc bardzo Was proszę, miejcie to na uwadze. Zwierzęta tego nie rozumieją, nie rozumieją, dlaczego nagle zaczyna być tak głośno. Nagle są wystrzały, nagle są rozbłyski, nagle jest huk. Wiecie, jak to jest, jak jest później po Sylwestrze. Wiele psów ucieka, wiele zwierząt ginie. Więc jeżeli nie musicie, to bawcie się bez wystrzałów. Naprawdę można się bawić bardzo dobrze, wesoło, bez fajerwerków.
A ja Wam życzę jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym 2026 roku i mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy w przyszłym roku, już w nowym roku i że będziecie razem ze mną w moim ogrodzie pod szumiącą lipą. Do zobaczenia w przyszłym roku.